Mam teren przekopany i wiarę w swój plan. Fundament mam ze skały, a za plecami klan. Mam teren przekopany i wiarę w swój plan. Fundament mam ze skały, a za plecami klan. A ci, którzy płakali, robili miał, miał, miał. Niech zobaczą, jak to leci w cały świat. Zaloguj się na serwer, kiedy wszyscy są online. Mamy nową energię, jakby ktoś tu rzucił czar. Jedziemy z tym na pełnej, no bo mamy dobry fan. Dobry fan. A tym, co nie wierzyli, swym hejtem psują fan. Jesteście tego częścią, bo bez was nie ma nas. Nie ma nas. Nie ma nas. Mam teren przekopany i wiarę w swój plan. Fundament mam ze skały, a za plecami klan. A ci, którzy płakali, robili miał, miał, miał. Niech zobaczą, jak to leci w cały świat. Mam teren przekopany i wiarę w swój plan. Fundament mam ze skały, a za plecami klan. A ci, którzy płakali, robili miał, miał, miał. Niech zobaczą, jak to leci w cały świat. Podróże na mnie straszne, nawet do wnętrza netheru. Choć ogień jest tu bram, to ty ze mną, przyjacielu. Nigdy nie będziesz sam, ekipa na całe życie. Wykopię diament, nawet jeśli zechcę, to patykiem. A tym, co nie wierzyli, swym hejtem psują fan. Jesteście tego częścią, bo bez was nie ma nas. Nie ma nas. Nie ma nas. Mam teren przekopany i wiarę w swój plan. Fundament mam ze skały, a za plecami klan. A ci, którzy płakali, robili miał, miał, miał. Niech zobaczą, jak to leci w cały świat. Mam teren przekopany i wiarę w swój plan. Fundament mam ze skały, a za plecami klan. A ci, którzy płakali, robili miał, miał, miał. Niech zobaczą, jak to leci w cały świat. Wiele przygód tych prawdziwych nie na pokaz. Za kompana mając pimpka ocelota, który wybrał w życiu swoją własną drogę. Niech mu zawsze się układa, gdzie postawi nogę. Niech zobaczą, jak to leci w cały świat. Mam teren przekopany i wiarę w swój plan. Fundament mam ze skały, a za plecami klan. A ci, którzy płakali, robili miał, miał, miał. Niech zobaczą, jak to leci w cały świat.
Muszę w końcu ogarnąć. Trochę pojeździć z
Ja tam sobie wykupię, kurwa, tam chuj.